Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj dotarliśmy do opuszczonego domu w środku wsi i zobaczymy, co tu znajdziemy. Jest to jeden z nielicznych domków, w którym jestem w ogóle. Tam jeszcze piec kuchenny stoi. Słuchajcie, tam sobie jeszcze zajrzymy. Na razie pójdziemy zobaczyć pokój. Patrzcie, tu jakaś pajęczyna jeszcze jest. Uważać, żeby nic nie strącić. Wow. Jakieś takie jeszcze zostały fajne fotele. Tam jest droga główna. Patrzcie, tu jakieś talerze zostały jeszcze. Fajna butelka. Taka dwuskładnikowa. Patrzcie na ten piękny regał. Zostały jeszcze szklaneczki poukładane. I takie cudowne. Jeszcze zostały te podkładki. Zostały tu jeszcze ubrania. Znaczy to są akurat obrusy. Torby. Coś niesamowitego. Patrzcie na tą lampę. Tu mamy piwnicę. Teraz sobie zajrzymy, ale na zewnątrz jest strasznie dużo wody. Wtepnąłem w niezłą wodę. Patrzcie, ile tu zostało jeszcze rzeczy. Tam nie będę świecił, bo jestem widoczny.
Ten stół z tymi krzesłami. Patrzcie, jak ta firanka chodzi. Nieźle. Wejdziemy sobie tutaj, ale niestety będę musiał zniszczyć tą wspaniałą pajęczynę. O, przepraszam, pajączku. To tylko świadczy o tym, że nikt tędy nie szedł. Piec tutaj jest prawda rozbity, ale, ale wygląda nieźle. O, jakieś pomieszczenie kuchenne. Wow. Patrzcie na tą szafkę. Wygląda nieźle. O, tak oldschoolowo. Patrzcie na te buty. W ogóle ciekawe jest to miejsce. Te pajęczyny tutaj. Hmm. Jakoś przejdziemy tak. To jest takie pomieszczenie typu komórka. Wow, jaka szafeczka. Dobra, słuchajcie, to idziemy do góry. Na piętro. Piękny talerz. Wow. Patrzcie na ten regał. Jest cudowny. I ta szafa. Przejdę tędy. Chyba nie bardzo. No, teraz przejdę. O. O kurde, tu są skarby. Jest coś niesamowitego tutaj w tym miejscu. Piękny dom. Tutaj muszę uważać. Wow, patrzcie na tą skrzynię. O, ten regał jest niesamowity. Nieczęsto widuję pełne regały, słuchajcie. <laughs> A tu mam cały regał, no bez jednej szybki. O kurde.
Patrzcie na to. To jest rama od obrazu świętego. Coś pięknego. I telewizor. Kurczę, co tu? Czego tu nie ma? Taka fajna beczułka. O kurde. Na chleb chyba, nie? Jakoś tak, jak mi się wydaje. Takie pojemniczki na chleb z wikliny. Ten wieszak tam. Coś pięknego. Jest niesamowite to miejsce. O kurczę. O nie no. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Idziemy zobaczyć dalej. Bo tam dalej coś jest. O kurde. Czy tędy przejdę? Ło. Patrzcie na to. W ogóle ta szafa jest piękna. Coś niesamowitego. Tutaj z tyłu nic nie ma? Nie ma, ale zobaczcie. Ta szafa tutaj, ona jest trochę zniszczona, ale się przymknie, patrzcie. Nie wiem, czy to dobrze widać. No jest cudowna ta szafa. Niesamowita, patrzcie na te zdobienia. To jest w ogóle niesamowity mebel w ogóle. Moim zdaniem dziewiętnastowieczny, początek dwudziestego wieku. Coś takiego. Tam mamy budki na dole i martwy, martwy zwierzaczek. Dwa zwierzaczki latające. A kurde. Ten regał ma niesamowitą tą szybę. Coś pięknego. Dobra, słuchajcie, będziemy lecieć dalej. A tu jeszcze wrócę porobić zdjęcia. To miejsce jest mega, mega klimatyczne. O kurde. Wszystko jest godne uwagi. Patrzcie na ten mebel. Koncentraty paszowe w żywieniu zwierząt gospodarskich. O kurczę, blade. Ta torebka. To wchodzimy do takiego pokoju na piętrze sypialnianego. Również z piękną szafą, słuchajcie. Drewnianą. Patrzcie na ten cudowny regał. Oczywiście wszystko jest mega zniszczone. Widziałem zdjęcia. Jakieś płyty tu mamy fajne. Muza. Coś niesamowitego. Patrzcie na tą wazę.
Ta waza jest piękna. W ogóle to miejsce tutaj jest niesamowite. Dlaczego ktoś to tak zniszczył? Znaczy ja wiem czemu. Ktoś tutaj szukał skarbów. Tutaj są jakieś prywatne rzeczy. Nie, nie będę wam tego pokazywał, bo to są rzeczy mieszkańców. Ale jest to smutne. Naprawdę bardzo smutne. Tu mamy sypialnię. Taką dwułóżkową sypialnię. O, właśnie tego się bawiłem. Tu stoi woda. A mam dziurawe buty. Dlatego tu nie wejdziemy. Pokażę wam tylko ten zbiornik. Kurde, szkoda, ale patrzcie, tu jest woda, ja, ja tu nie wejdę. Nie ma szans. Fajne słoiki. <laughs> No, ja mam niestety dziurę w butach. Dobra, będę leciał, słuchajcie, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnej eksploracji. I wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymajcie się, cześć, hej.
Patrz, jakie to są piękne rzeczy na tym regale. Dla niektórych to śmieci, dla mnie to jest znak przeszłości. Pozostałość po tych właścicielach. Patrzcie, jakie klamki cudowne. Coś pięknego.